Своїм слугою я обрав Давида. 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 Колись ти сказав у видінні своїм праведним, ти промовив, я поклав насильному допомогу, я звеличив вибранця з народу. Своїм слугою я обрав Давида. Я знайшов слугу свого Давида і помазав його своїм святим єлеєм. Йому моя рука допоможе, його зміцнить моє рамено. Своїм слугою я обрав Давида. Він закличе до мене, ти Отець мій, мій Бог, скеля мого спасіння, і я зроблю його первородним, вищим над царів світу. Своїм слугою я обрав Давида. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Отець Господа нашого Ісуса Христа, нехай просвітить очі нашого серця, щоб ми всі знали, якою є надія нашого покликання. Алілуя. Алілуя. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie,
Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється. А він каже їм: чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі і зголоднів він сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященика Авіатара і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв і дав також тим, котрі з ним були. І сказав їм: субота постала для людини, а не людина для суботи, щоби так, що Син людський є Господом також і суботи. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził. Kochani w Chrystusie, umiłowani bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drogi nasi ministranci, parafiany, ukochani bracia i siostry, drogie dzieci Boże. Pan Jezus dzisiaj poucza nas o świętowaniu Dnia Pańskiego. Dzisiejszy urywek Pisma Świętego z Ewangelii Markowej w drugim rozdziale kończy się słowami: Szabat powstał dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Sama w sobie, na przykład niedziela czy szabat wtedy dla Żydów, sama w sobie niedziela jest zwykłym, prostym dniem. A wtedy jeszcze za życia Pana Jezusa tu na ziemi to był pierwszy dzień tygodnia, tak jak u nas dzisiaj poniedziałek, często jest w kalendarzach, chociaż tak naprawdę nic nie zmieniło się, bo zawsze jest niedziela pierwszym dniem tygodnia. Tak zostało i nikt tego nie zmieniał. Tylko że My jako chrześcijanie zaczęli świętować ten dzień jako Dzień Boży, dzień odpoczynku. I zawsze człowiek tak przyzwyczajony, że właśnie odpoczynek ma być po pracy, po jakichś zajęciach, po jakichś obowiązkach. I nawet kiedy my mówimy, że człowiek żyje na tym świecie, stara się, ma różne trudności, jakieś problemy i kiedy już odchodzimy z tego świata, umieramy, to wtedy już mamy nadzieję na wieczny odpoczynek, na takie odpoczywanie już po ziemskich trudach. Ale prawda jest taka, że dopiero wtedy zaczyna się od tego odpoczynku nasza posługa w niebie. My mamy tam chwalić Pana Boga, żyć radością nieba, mamy służyć naszym bliźnim, którzy tutaj na ziemi przez nasze wstawiennictwo będą prosić Pana Boga o różne potrzebne łaski Boże, będą się modlić, prosić też nas i ktoś będzie uznany, wyniesiony za świętego na ołtarzach, a ktoś będzie świętym takim ukrytym, którego nikt nie będzie wiedział poza rodziną czy znajomymi. I też będą prosić nas, aby my się modlili za nich. I to dopiero ta posługa się zacznie. Czyli odpoczynek jest zawsze takim pierwszym, taki start, takim źródłem następnych naszych obowiązków. I Pan Jezus dzisiaj przypomina, że ten dzień szabatu, że dzień niedzieli jest przeznaczony dla człowieka, a nie że człowiek dla tego dnia. I dlatego też na przykład, kiedy Pan Jezus zmartwychwstał, to można powiedzieć, że ta niedziela na Niego czekała. To nie, że Pan Jezus chciał sobie wybrać jakiś tam dzień, ale ta niedziela, ten dzień pierwszy w tygodniu czekał na Pana Jezusa jako pierwszy dzień, taki najgłówniejszy, najważniejszy. I w tym dniu Pan Jezus zmartwychwstaje. Czyli ten dzień był przeznaczony dla Boga, który stał się człowiekiem, dla Syna Bożego. I dlatego Pan Jezus mówi, że my powinni uważać i dobrze też sobie zastanowić się i zrozumieć te słowa, że my dzisiaj, a jak nie my, to na przykład widzimy w drugich ludziach, że oni myślą, że to człowiek jest dla niedzieli, tak? Na przykład bardzo często, tak już no, nieładnie to się robi, ale bardzo często jakieś różne tam Jarmarki, sprzedaże, jakieś tam konkursy, jakieś tam akcje przychodzą w niedzielę, żeby dogodzić ludziom, tak? Oni wtedy mają wolne od pracy i robią wszystko, żeby przypodobać się człowiekowi, żeby przypodobać się ludziom, aby też na tych ludziach zarobić. I my zauważamy, że bardzo często to człowiek jest dla niedzieli. To człowiek jest wykorzystany w tym dniu, aby ktoś się na nas wzbogacił. Ale nie ma tak odwrotnie, że na przykład w niedzielę przychodzisz do magazynu, do kooperacji, do sklepu i ktoś tobie mówi, dzisiaj wszystko bezpłatnie, bo dzisiaj jest niedziela, nie można targować. Tak, otwieramy magazyn i mówię tak, cały tydzień pracujemy za pieniądze, a dzisiaj bezpłatnie, możecie brać co chcecie. My nie chcemy targować w niedzielę, tak? My w niedzielę odpoczywamy. I my przyszli jako właściciele na przykład jakiegoś tam sklepu, przyszli sobie odpocząć tutaj i zapraszamy, możecie brać co chcecie. Tak, kiedyś taki jeden kaplan mi opowiadał, że w niego w parafii tam było kilka rodzin takich bogatszych, mieli swoje firmy, jakieś tam sklepy i nieraz robili taką akcję, że zbierali pieniądze na jakieś tam potrzeby, na kogoś z biednych, na Caritas, jeszcze na coś. I oni robili jarmarok i robili to na placu kościelnym, na płoszczy koło świątyni. I mówili, że dzisiaj wszystko za 1 złoty można kupić. No i tam ludzie przychodzili i brali. Ktoś chleb, jakieś kiełbasy, tam ser kupiali, różne rzeczy. I mówili, że to wszystko jest za 1 złoty. Chcecie więcej? No to tam jest skarbonka, możecie poofiarować na taki to tam, nie wiem, wyjazd dzieci, tam na odpoczynek, czy na katechezę, czy trzeba kupić jakieś świeczniki do kościoła, czy pomóc jakiejś biednej rodzinie, to my zbieramy na to pieniądze. A jeżeli chcecie kupić sobie, to 1 złoty dzisiaj, tak? I taka różnica, że jeżeli tam jakaś, nie wiem, kiełbasa kosztuje 20-30 złotych, a w tym dniu po jednym, to ludzie przychodzili i kupiali, tak? I zrobili taki eksperyment, ile ludzi przyjdzie, żeby tak, no, na chaltury wziąć, tak, sobie tak po prostu prawie za darmo. I co ciekawe, że wtedy właśnie kaplan im wytłumaczył, że w naszej parafii jest taka akcja, ale my musimy zrozumieć, że to niedziela jest dla was, że ktoś za was myśli, że ktoś chce wam pomóc, że w taki sposób ktoś bogatszy pamięta o biednych. I wtedy tłumaczył im, że ten dzień jest przeznaczony dla was, a nie, że wy przeznaczeni dla tego dnia. A my widzimy, że prawie cały świat dzisiaj, w XXI wieku, robi wszystko, żeby to człowieka wykorzystać dla jakiejś sprawy.
Tak? Żeby tylko człowiek musiał w tym przegrywać. I pamiętam nawet taką rozmowę, jeszcze jak nasza babcia żyła, babcia Adelia, to tam ktoś w domu przyszedł, sobie rozmawiali, i tam mama chodziła do pracy na kirpiczny zawód i tak coś rozmawiali za pieniądze, ile kto zarabia, że to trzeba tam zapłacić za światło, za wszystko. I pamiętam, babcia kiedyś mówi, że my wszystko robili w domu dlatego, żeby zabezpieczyć rodzinę i żeby się z kimś podzielić. I u nas naprawdę tak jakoś było zaprowadzone, że nawet gospodarstwo, jakie my trzymali, to ja kiedyś pytałem, a dlaczego tak wiele tam krów, tam świń i tak dalej. Babcia mówi, bo nam już trzeba podzielić się, bo u nas tam w Chmielnickim wujcio żyje, ciocia, trzeba im dać, oni żyją na etażach, na piętrach, tam nie ma ogrodu. I zawsze robili wszystko, żeby pomóc komuś. Tak? I babcia kiedyś mówi, ale ja już zaczynam zauważać, że ludzie na przykład coś sadzą na ogrodzie, nie dlatego, żeby rodzinie pomóc, tylko żeby za to zarobić pieniądze. I to niby jest normalna rzecz, tak? No, ktoś pracuje, idzie na rynek, sprzedaje tam, nie wiem, cebuli, buraki, ziemniaki, jeszcze coś. I to jest normalna rzecz, tak? Zarabia sobie na życie. Ale gdzieś tam się straciło już takie pojęcie, że ja pracuję dlatego, aby pomóc komuś. Aby pomóc tam dzieciom, wnukom. Oczywiście jak dzieci już dorosną, to oni powinni pamiętać, że też rodzicom trzeba pomóc. I dzisiaj jest rzeczywiście wielki kłopot, wielki taka, nawet by powiedział, tragedia, chociaż młodzi ludzie mają prawo zabezpieczyć sobie życie, ale ile ludzi starszych mówi, że my tyle starali się, pracowali, budowali domy, wszystko robili dzieciom, a teraz, mówi, gdzieś tam syn przyjechał, mówi, a wy tam co, zapłacili już za światło, wszystko da, a tam troszkę, mówi, zostało tam jeszcze na chleb. I mówi, i on nawet nie spyta się, czy może wam coś pomóc, czy może wam zostawić, czy może wyciągnąć jakieś tam parę tych kopiejek i zostawić, nacie mamo, tato, żeby wy mieli. Nie mają pojęcia, tak? Tylko ja muszę sobie zabezpieczyć życie, ale zadbać o kogoś bliskiego, zadbać o swoich rodziców, podziękować tatowi, mamie za to, że jak byli maleńki, oni jeszcze to rodzice im pomagali, a teraz, kiedy mają na przykład jakąś swoje firmy i tak dalej, to już nie ma takiego wyczucia. Tak? I nawet kiedyś już mówiłem taki przykład, u nas na wiosce taka jedna starsza babusia żyje i tam ich dzieci mają rzeczywiście jakieś tam sklepy, magazyny w miastach innych, w innej oblasti nawet, gdzie sprzedają jakieś tam zapczasty do samochodów. I kiedyś my przyszli do nich w gości do domu i akurat tam przyjechała córka I my mówimy, toż kupcie mamy ścieralną maszynę, takie pralnię, boż nie ma. A starsza osoba, czasem zima, nie ma wody ciepłej. No i ona mówi, na co tam mamy trzeba, tam noski wyprać, futboleczką, na co jej ta maszynka? Tak, to tobie trzeba, tak, bo ty kurkul, bo ty bogata, to tobie trzeba, a mama sobie obejdzie się, tak, i jest takie відношення, da sobie radę. Tak, i to już jest, powiedzmy, wykorzystanie tego dobra ziemskiego dlatego, żeby mnie było dobrze, a nie żeby posłużyć drugim ludziom, tak, żeby posłużyć nawet swoim rodzicom. I dzisiaj Pan Jezus też tak nas uświadamia, że niedziela, Dzień Pański jest przeznaczony dla człowieka. To dlatego w niedzielę my powinni przyjść do kościoła i na przykład w kościele powinni zrobić wszystko, żeby nam, powiedzmy tak, dogodzić, tak? O której godzinie msza święta, ile tych mszy, jedna, dwie, pięć, sześć, cztery, żeby ludzie wszyscy zdążyli, żeby każdy mógł być na tej Eucharystii. I właśnie wszystko powinno się robić tak, żeby my mogli spotkać się z Panem Bogiem, żeby dla nas było dogodnie ten Dzień Pański świętować z Bogiem, a nie żeby my byli wykorzystani, tak? Nie, że na przykład wszystko się kręci na tym świecie dlatego, żeby jak najwięcej wyciągnąć z nas pieniądze, zdrowia, nieraz jakichś nerwów, przeżywania, trudności. I dlatego dzisiaj, kiedy my słuchamy Boże Słowo, chcemy sami zastanowić się, jakie odnoszenie, jakie relacje, jakie te відносини my mamy do Dnia Pańskiego. Czy my rzeczywiście szukamy w tym Pana Jezusa? Czy my rzeczywiście przychodzimy do Pana Boga, żeby zobaczyć w Nim tego, który nam służy? Bo dzisiaj Żydzi zobaczyli uczniów Pana Jezusa, którzy byli głodni, którzy zrywali klosy, którzy jedli surową pszenicę, tak, bo byli głodni. I od razu mówią, a taki zakon, takie prawo nie można. No to jak nie można, to weźcie, wynieście chleb, tak dla pielgrzymów robią, tak, spotkanie pielgrzymów gdzieś tam po wioskach, wynoszą jedzenie, tam wodę, kompot, no to weźcie, wynieście i dajcie im jeść, tak, zróbcie taką gościnę. To oni od razu zobaczyli prawo, a ludzie nie zobaczyli, tak, tylko te ucznie Pana Jezusa to wyszło, że oni są takie naruszycieli prawa, zamiast tego, żeby zobaczyć coś dobrego. I dlatego Pan Jezus mówi, przypomnijcie sobie Dawida, co on zrobił. Byli chleby ofiarne, pokładne.
Które byli przeznaczone dla nabożeństwa, dla przyniesienia tej żertwy, ofiary i tylko kapłani mogli z tego jeść, bo ludzie wtedy ofiarowali ten chleb, te pokarmy dlatego, żeby utrzymywać duchowieństwo. A Dawid przyszedł i ze swoimi ludźmi to zjedli, tak? No bo byli ludzie głodni, trzeba było ich nakarmić. I nawet napisał dzisiaj święty Marek te słowa, które mówił Pan Jezus, było to za arcykapłana Awiatara. Nawet powiedzieli, jaki tak powiem po naszemu, jaki proboszcz wtedy był, tak? W tej parafii. I to dlatego, że człowiek jest ważniejszy od prawa. I Pan Bóg, kiedy daje swoje prawo dla nas, a 10 przykazań dał przez Mojżesza, to nie wtedy to prawo dopiero powstało, ale ono już było w Panu Bogu. To było prawo odwieczne. A dopiero przez Mojżesza Pan Bóg daje to prawo, ten zakon dla człowieka, żeby każdy z nas mógł jakoś prawidłowo w tym życiu iść drogą zbawienia. I dlatego to prawo służy dla człowieka, a nie że człowiek dla prawa. I dlatego my dzisiaj też chcemy zobaczyć, że Pan Jezus, kiedy przyszedł na ten świat, On powiedział: ja nie przyszedłem zniszczyć prawo, odmienić, tylko wypełnić to prawo. Czyli On chciał to zrobić dlatego, żeby pokazać przykład, że to prawo pomaga nam, że jego nie trzeba się pozbywać, że z tym prawem nie trzeba walczyć. To prawo pomaga nam być prawidłowymi ludźmi, tak jak Bóg tego chce. Dlatego dzisiaj, słuchając Boże Słowo, pragnijmy wybierać to, co jest wolą Bożą w naszym życiu, to, czego Pan Bóg od nas potrzebuje i czeka, to, abyśmy swoim życiem, swoim zachowaniem prawa mogli uwielbić Pana Boga, oddawać Mu cześć i kiedyś też w niebie chwalić Pana Boga wiecznie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził się.